Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj ważna lekcja, gdyż bardzo często uczniowie mówią nienaturalnie. Chodzi o zwrot w tym momencie, ewentualnie jak mówimy o przeszłości, w tamtym momencie. No nam od razu nasuwa się słowo moment, tak? No bo generalnie to jest niby to samo, czyli mamy at this moment i w przeszłości at that moment. Ale niestety w języku angielskim mamy dwa zwroty pokrywające się z tym naszym momentem, mianowicie at this point i at that point. I teraz o co chodzi? W tym momencie działa autentycznie w tym momencie. Na przykład teraz, tak? W tym momencie, nie wiem, jest pierwsza godzina i w tym momencie czuję się, nie wiem, na przykład głodny. Generalnie mam wrażenie, że my w języku polskim też mamy dwa zwroty. Zobaczcie, że można u nas powiedzieć w tym momencie i to znaczy dokładnie teraz, albo na ten moment. Na przykład, wiesz co, na ten moment nie wiem, co robić. To nie chodzi o ten moment dokładnie w tym momencie, tak? Na ten moment powiedzmy, nie wiem, ostatni może, nie wiem, kilka dni, może miesiąc, może rok. Na ten moment nie wiem, co robić w moim życiu. I tak właśnie działa język angielski. At this moment to jest dokładnie w tym momencie. Czyli tu będzie w tym momencie, natomiast na ten moment nie wiem, co robić, czyli ta, ta płaszczyzna czasowa jest dużo szersza. Nie dokładnie teraz. Wówczas powiemy at this point. Zapraszam przed ekran. No dobrze, moi drodzy, spróbujmy sobie to wszystko ułożyć, gdyż ten podział nie jest tak jednoznaczny, jak powiedziałem we wstępie. Dlaczego? Ano dlatego, że te struktury, gdzie będzie point, czyli at this point, ewentualnie at that point, jeżeli przeszłość, działa, ten zwrot działa w obydwu kontekstach. Czyli w, autentycznie w tym momencie, ewentualnie na ten moment, czyli na tym etapie na przykład mojego życia, projektu i tak dalej. Czyli, moi drodzy, at that moment działa tylko w danym momencie. Natomiast at that point, czy tam at this point działa też w danym momencie lub właśnie na danym etapie życia, projektu i tak dalej. No dobrze, moi drodzy, to popatrzmy teraz na dwa przykłady. W jednym pasują obydwa zwroty, a w drugim tylko jeden. A po polsku śmiało możemy powiedzieć, w tamtym momencie mamy przeszłość, czyli właśnie that. At that point I was still living at home and had no job, tak? Czyli w tamtym momencie wciąż mieszkałem w domu z rodzicami i nie miałem pracy. Tu jest okres życia, tak? Na tamtym etapie. A tutaj w tamtym momencie a soldier opened fire on the car, tak? Czyli w tamtym momencie żołnierz dosłownie otworzył ogień w kierunku samochodu. Tu jest moment, a tu jest etap. Czyli w pierwszym zdaniu, z uwagi na to, że mówimy o etapie, a nie danym momencie, pasuje tylko at that point. Natomiast w drugim zdaniu mamy dosłownie moment, no i pasują oba zwroty at that point, ewentualnie at that moment.
I jeszcze jeden przykład, na przykład jemy sobie obiad i ktoś komuś proponuje a cup of tea. I ktoś mówi, wiesz co, w tym momencie nie mam ochoty na filiżankę y, herbaty, może później, jak zjem obiad, tak? Tu jest mowa o dosłownym momencie i generalnie pasują oba. Ale z uwagi na to, że podkreślamy dosłownie ten moment, mimo wszystko lepszy będzie właśnie, będzie, lepszy będzie zwrot z momentem, czyli at this moment. No i właśnie mamy tutaj this, bo mamy teraźniejszość. Czyli I don't want a cup of tea at this moment, but maybe later when I've eaten dinner, czyli kiedy zjem obiad. Zobaczcie, że mamy przyszłość, a mamy czas present perfect. O tym robiliśmy lekcję present perfect w przyszłości. Jak znajdę, to podlinkuję. No to czas na przykłady od native speakerów. Tutaj rozmowa z tym panem, który się przeprowadził do pewnego hrabstwa. Mówi, że w tamtym momencie, czyli kiedyś tam mało kto chciał tam mieszkać. Dlaczego? Bo it was the second poorest county in the state, czyli drugi, na, drugie naj, najbiedniejsze hrabstwo w stanie. Nikt tam nie chciał mieszkać w tamtym momencie. To nie jest dana chwila. To było ileś tam lat. Przez ileś tam lat to było bardzo biedne hrabstwo. Czyli nie możemy użyć moment, tylko właśnie point. Posłuchajmy.
Last good deal. <laughs> Nobody was moving into Yancey County at that
Nobody was moving into Yancey County at that point. W tamtym momencie nie możemy użyć moment.
point. It was the second poorest county in the state.
I całość?
It cost me eight hundred dollars. Last good deal. <laughs> Nobody was moving into Yancey County at that point. It was the second poorest county in the state.
No dobrze, moi drodzy, kolejny przykład, kolejny ciekawy przykład po polsku będzie w tym momencie, ale znowu nie moment, tylko point. At this point, czyli mamy właśnie this, bo mamy teraźniejszość. I teraz dlaczego? Pan się pyta tej dziewczyny, jaki procent uczniów, byłych uczniów z jej klasy pracuje. No bo niestety wielu młodych Amerykanów nie pracuje, przynajmniej tam, tylko biorą narkotyki i się plątają. No i znowu pan się nie pyta o ten moment, bo w tym momencie to oni sobie rozmawiają. Pan mówi w sensie takim ogólnym, na ten moment, jaki procent uczniów z klasy pracuje. Posłuchajcie.
Wish say, what, what percentage would you say
What percentage would you say? Tak, jaki procent powiedziałabyś?
are actually working class Americans at this point?
Are actually working class Americans at this point?
At this very point,
Zobaczcie, jak ona ciekawie dopytała. At this very point, po polsku byłoby dokładnie w tym momencie, ale dalej nie mówimy o dokładnie ten moment, czyli tam powiedzmy, nie wiem, godzinę czternastą pięć.
Are actually working class Americans at this point?
at this very point from my class,
At this very
From my class, czyli ile uczniów z mojej klasy?
um, I would say maybe fifty percent.
I would say, powiedziałabym, rzekłabym, może pięćdziesiąt procent. A reszta nic nie robi. I całość?
Shay, what, what percentage would you say are actually working class Americans at this point?
At this very point from my class, um, I would say maybe fifty percent.
At this very
I ostatni przykład na dziś, ciekawy, po polsku znowu będzie moment. Tu akurat po polsku byśmy powiedzieli w pewnym momencie, a po angielsku będzie at one point. No i mamy point, a nie moment. Dlaczego? Bo znowu nie chodzi o dokładnie jakiś tam moment, tylko o etap. W pewnym momencie, w pew- na jakimś tam etapie. Posłuchajmy.
Tesla has dominated
No i mamy filmik o Tesli, która zdominowała Present Perfect
the electric vehicle market for
rynek samochodów elektrycznych od dłuższego czasu.
a very long time.
Dlaczego?
They were the
Bo oni byli jedynymi producentami
only ones producing electric vehicles
aut elektrycznych
in the U S at one point.
w pewnym momencie. Czyli mamy okres iluś tam lat, kiedy Tesla była producentem samochodów elektrycznych, jedynym producentem. No i nie może być moment. Brzmiałoby to nienaturalnie. I całość?
Tesla has dominated the electric vehicle market for a very long time. They were the only ones producing electric vehicles in the U S at one point.
Dzięki, trzymajcie się.